Makaron samodzielnie zrobiony jest po prostu najsmaczniejszy. Może mi się tak tylko wydaje, ale każda zupa nabiera całkowicie innego smaku, a najlepszym przykładem jest rosół. Jest to typowo niedzielna potrawa, która wychodzi najlepiej z dobrej jakości mięsa wołowo-drobiowego plus właśnie domowy makaron, który wykonasz w dwadzieścia minut. Kiedyś przygotowywało się go u mnie częściej, a wczoraj postanowiłam, że czas najwyższy, abym samodzielnie się za niego wzięła. Przyznaję się bez bicia, że miała tu lekki wkład moja mama, która jak zobaczyła, że tak grubo kroję makaron, to od razu pomogła mi go lepiej rozwałkować i pokazała, że jej sprawdzonym trikiem jest zwijanie cienkiego ciasta w kształt naleśnika, a następnie go krojenie w mega cienkie paseczki. Podczas gotowania on troszkę urośnie. Składniki: dwa jajka, sześć czubatych łyżek mąki, ewentualnie jeden do dwóch łyżki wody, szczypta soli. Kopiuj domowy makaron. Przepis krok po kroku. Krok jeden. Na stolnicę wsypujemy ok. sześć czubatych łyżek mąki na stolnicę i tworzymy kopiec z zagłębieniem, do którego wbijamy jajka. Nożem zagarniamy mąkę do środka i siekamy. Gdy jaja i mąka mniej więcej są połączone, dalej zagniatamy ciasto ręcznie. Jeśli ciasto wydaje się zbyt twarde, robimy w nim dziurkę i wlewamy wodę. Jeśli ciasto klei się do stolnicy, podsypujemy je odrobiną mąki. Kulę zagniecionego ciasta kroimy na pół. Każdą połówkę rozwałkowujemy osobno na grubość kartki papieru. Od razu mówię, że chwilkę to potrwa. Jeśli ciasto klei się do wałka, oprószamy je mąką. Krok dwa. Przepuszczacie przez maszynkę do makaronu lub przygotowujecie ręcznie jak ja. Rozwałkowane ciasto zwijamy w zwarty naleśnik. Przed zwinięciem musimy go troszkę podsypać mąką, aby podczas krojenia się bardzo nie sklejał, bo wyjdzie gruby makaron. Następnie kroimy na cienkie paseczki. Gdy już wszystko skroimy, roztrzepujemy dokładnie palcami, aby nic nie było sklejone. Gotujemy w lekko osolonym wrzątku około pięć minut, aż do miękkości. Następnie odcedzamy i przelewamy zimną wodą.